Tony popcornu, długie kolejki, kasowe amerykańskie produkcje. Dla wielu multiplex to dziś synonim kina. Wciąż są jednak tacy, którzy magię dużego ekranu pojmują inaczej.
No ja wolę mniejsze studyjne kina. Szczerze mówiąc, w multiplexie to byłem chyba ze dwa razy w życiu i niezbyt mi się podobało.
W Trójmieście alternatywą dla wielosalowych kin jest Gdańskie Centrum Filmowe. Oprócz legendarnego Neptuna skupia dwa mniejsze kina, znane z niszowego repertuaru Kameralne i Helikon.
Coraz więcej tutaj ludzi przychodzi.
Dyrektor centrum podkreśla, że ambitne filmy mają w Trójmieście wierną widownię.
Z tego, co my obserwujemy, z rozmów z ludźmi, z ankiet, które robiliśmy, to zapotrzebowanie jest jednak dość spore.
Spore m.in. dlatego, że w multiplexach próżno szukać niekomercyjnych produkcji.
Obawiam się, że po prostu nie będzie gdzie zobaczyć tych filmów, jeśli zabraknie kameralnego czy Helikona.
Obawy widzów są uzasadnione, bo już wkrótce Gdańskie Centrum Filmowe może przestać istnieć. Firma Capital Park, której 3 lata temu władze odsprzedały sieć kin na Długiej, dziś liczy straty i planuje zmianę charakteru obiektu. Nieoficjalnie mówi się o budowie hotelu lub przestrzeni usługowo-handlowej.
Zawsze szkoda, kiedy coś takiego się kończy, no ale co zrobić?
Dyrektor pomorskiego oddziału firmy decyzję o zamknięciu kin tłumaczy ich nierentownością.
W przypadku tego typu obiektów, jeżeli nie uzyska się zapełnienia sali na poziomie gdzieś 20-30%, to zaczyna on generować koszty.
Z kosztami nie liczono się 50 lat temu, kiedy powstawał Neptun, do dziś największa sala kinowa w Polsce. Wtedy jako Leningrad gromadził na projekcjach rzesze gdańszczan. Dziś, kiedy rzesze przeniosły się do multiplexów, właśnie rozmiar kina przesądził o jego losie.
Nie byliśmy w stanie dłużej dokładać. To były dosyć poważne koszty rocznie w granicach 300-350 tysięcy złotych.
Z Neptuna zniknął repertuar, czeka go jednak kilka ostatnich projekcji, takich jak ta, niskobudżetowego filmu Dla ciebie i ognia. Młodzi twórcy w Gdańskim Centrum Filmowym widzą szansę prezentacji swojej sztuki.
Żeby puścić film w takim kinie jak Neptun, Helikon czy Kameralne, wystarczy porozmawiać z dyrekcją kina, która znajduje się tutaj w Gdańsku. Są to ludzie otwarci, są to ludzie chętni na różnego rodzaju inicjatywy.
Zamknięcie wszystkich trzech kin, zdaniem właściciela przesądzone, odbije się więc także na gdańskiej scenie ofowej.
My jako twórcy będziemy mieli po prostu problem z pokazywaniem naszych filmów.
Wkrótce może się więc okazać, że w Trójmieście zostanie jedno studyjne kino. Niewielki Żak. Scenariusz dość prawdopodobny, bo konkretnych działań po stronie władz na razie nie ma.
Możemy mówić o konkretach, o jakichś terminach,
Nie, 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 nie. Na razie o żadnych.
Dyrektor Departamentu Kultury i Sportu przyznaje, że jest jednak kilka koncepcji. Jednym z pomysłów jest umiejscowienie sali projekcyjnej tutaj, w Centrum Muzyczno-Kongresowym na Gdańskiej Ołowiance.
Myślę, że Wyspa Sztuki, Ołowianka jest właśnie wspaniałym miejscem na to, żeby powstało kino studyjne.
Nawet jeśli plan uda się zrealizować, wiadomo, że nowe kino nie powstanie w ciągu najbliższych miesięcy.
Do tego czasu miłośnicy ambitnego repertuaru będą zależni od decyzji dewelopera.
Myślę, że uda nam się tę działalność jeszcze przez jakiś czas utrzymać, aż do chwili wypracowania ostatecznej koncepcji przebudowy.
W czerwcu Capital Park planuje analizę kosztów i przychodów. Od niej w głównej mierze zależeć będzie, kiedy Kameralne i Helikon podzielą los Neptuna. To, że kina znikną z gdańskiej Starówki, jest jedynie kwestią czasu. I choć mieszkańcy częściej wybierają multikina, wiadomo, że najgorzej jest nie mieć wyboru. Miłosz Sakowski, Pryzmat.